To źle?
Nic nie rozumiesz. To nie jest typowy tatuś.
Ja tam rozumiem. Było nie było, jestem półrobotem.
Tatusiu, łap!
Tylko że ja miałam dosyć trudne dzieciństwo.
Ty, trudne dzieciństwo. <clears throat> Przepraszam, pani jest moją mamą? Dobrze, dobrze, i tak dziękuję. E, ty jesteś moją mamą? Jesteś moją mamą?
Słuchajcie, mój ojciec Trigon jest...
Trigon? Trigon.
Pożeracz kilku milionów dusz?
Kolonizator setek światów!
Trigon jest jedną z najpotężniejszych istot w całym wszechświecie. I to jest twój ojciec?
Tak, mój tata jest dosłownie demonem i karmi się cierpieniem innych. Zwłaszcza moim.
Oto Trigon! Pan świata ciemności, anihilator wymiarów, konkwistador cywilizacji!
Wystarczy tego C V, tato. Bójcie się mnie, śmiertelni, bo jestem Raven, córka paskudnego Trygona.
Przepraszam, mogłabyś... Możesz się proszę... Czekaj! Przestań czarować! <laughs> O niech mnie gęś, gdzie moje maniery? <laughs> Dobra, powiedz mi, dlaczego tak tu wszystko niszczysz?
Ach, bo ojciec kazał mi zawładnąć tą planetą. No wiem, wiem, ludzie.
Hej, a może jednak wykorzystałabyś te dziwne moce w dobrym celu, co?
Mam być superbohaterką? Tatko nie byłby zachwycony.
Dosyć! Znaczy się... Jutro casting, zapraszam.
A można prosić ulotkę?
Kochaneczku, nie dostaniesz się.
Cześć, jestem ojcem Raven. Zapewne cyborg. Czyżby to był najnowszy czujnik optyczny?
E, tak. Dzięki za uwagę, o potężny panie Trigonie.
Witam! Ja jestem Gwiazdka, najlepsza koleżanka pańskiej córki wśród jej kolegów.
Młoda damo, kwiaty bledną wobec twojej niezwykłej urody. Słynny imprezowicz we własnej osobie. A to bestia.
To ja.
Ciebie nie trzeba przedstawiać, cudowny chłopcze. To dla mnie zaszczyt. Jak twoje plecy?
Normalnie. A co?
Myślałem, że cię bolą od dźwigania Batmana od tylu lat. Ha, ha, ha.
Tato, po co przyjechałeś?
Zobaczyć moją jedyną córkę oraz jej przyjaciół.
To zobaczyłeś. Papa.
Raven!
Myślę, że trochę przegięła, nawet jak na nią.
Fakt. On nie jest taki zły, jak go malują.
Tata, co ty kombinujesz?
Yy, jesteś, dzióbeczku? Bądź tak miła i pomóż odrąbać chudą główkę twojego przyjaciela.
Ech, zawsze to samo. Pojawiasz się miły i pachnący, a już za chwilę dopuszczasz się jakichś strasznych czynów.
Chciałem tylko, żeby w dzień indyka córcia pojadła sobie indyczka.
Ta, dlatego postanowiłeś mi zaserwować przyjaciela?
Wybrałem tego, którego nie lubisz.
Robina najmniej lubię.
To Robina też zjemy.
Ojciec!
Ty obślizgła ptasia szelma! Uuu, teraz to cię mam! Już mi nie uciekniesz!
Zostaw go w spokoju!
W dniu indyka musi być indyk!
Ech. Dobra, zjedz sobie cyborga. I tak nigdy mnie nie słuchasz.
Chciałem tylko, żeby było idealnie.
Dla kogo idealnie?
Skoro idealne święto to takie, że nie zjadamy przyjaciół, trudno, dostosuję się.
Dzięki, tatku. No już, odczaruj cyborga i chodźmy na kolację.
Yy, a wiesz, że nie mogę? Musi pobyć indykiem tak mniej więcej do gwiazdki. Magia! <laughs> Szaleństwo, co? Puk, puk, halo?
Ach, bardziej nie dało się zepsuć tego dnia? Czego chcesz, tato?
Wyczułem, że sprawiasz swoim przyjaciołom dużo bólu i przykrości. I wiesz, może to jest moment, żebyś dołączyła do mego planu zniszczenia tego nędznego świata?
Nie.
Dlaczego już nie chcesz niszczyć z ojcem jak kiedyś?
Ponieważ jestem miłą osobą.
Ty? Miła? <laughs> Czekaj, czekaj. <laughs> Przepraszam, Raven, ale ty jesteś niemiła. W połowie jesteś demonem.
Może nie jestem miła, ale też nie jestem niemiła. Jestem miła.
Miła jesteś. Czekaj, czy ty wymyślasz słowa? Wiesz, ja też tak umiem. Patrz, mam różową bluzę, czyli bluzo.
Niła to znaczy ni to miła, ni niemiła.
Jak ktoś robi głupoty, to po prostu to mówię. Robisz głupoty, przestań! Taka miła osoba przydaje się w grupie. Ja jestem najmilsza w świecie.
Wiesz, zachowujesz się jak typowy Norblek, moja droga. O, przepraszam, ja myślałem, że wciąż wymyślamy słowa.
Wiesz, to już było niemiłe.
Tak, i o to chodzi. I ty też masz być niemiła, ale skoro nie chcesz taka być, no to niech tak będzie. Coś mi mówi, że będziesz dzisiaj mieć bardzo miły dzień. Córcia. <laughs>
Co cię tak bawi?
Powiedziałem coś, co nabierze sensu później. Możemy się potem tak miło z tego pośmiać. Mm. Hop, hop, to ja.
Czego ty znowu chcesz?
Ojej, zapomniałaś? Przecież dzisiaj bal demonów.
Nie wybieram się.
Ale jak to musisz?
Nie.
Kiedy ja cię już wytypowałem na królową balu. A że jesteś moją córcią, to wygrasz na bank.
A może ja nie chcę być królową?
Ech, jak nie pójdziesz, będziesz tego żałowała do końca swego wiecznego życia. Też kiedyś byłem królem balu i patrz, jak ładnie wyrosłem.
To ja już wolę tu siedzieć i czytać.
Słuchaj mnie, córko! Pójdziesz na ten demoniczny bal i zostaniesz królową! Albo spuszczę na ziemię ognisty deszcz i ostanie się tu jeno popiół i dym!
Aaaa! Dobra.
Super! To co, zaprezentujesz się w jakiejś paskudnej sukieneczce i z okrutnie straszliwym chłopcem i korona jest twoja. <laughs>
Bo mi zależy.
Ależ te dzieci dorastają. Dobrze, ja znikam, a ty się szykuj. <laughs> Raven, dziecko, ale że kwiaty? Czy ty się czasem nie bawisz zbyt dobrze?
Bycie miłym jest całkiem miłe. To najlepsza rzecz, jaką dla mnie zrobiłeś, wiesz?
Och, proszę cię. Mówisz tak tylko dlatego, że rzuciłem na ciebie urok.
Wcale nie, tato. Już nie potrzebuję czarów, żeby być miła.
Zupełnie nie na tym mi zależało. Muszę zdjąć z ciebie ten urok.
Musiałbyś mnie najpierw złapać.
Oddawaj mi mój urok!
Jestem miła, więc oddam, proszę.
Oj, niedobrze. Urok uderzył we mnie.
No, a ja znów jestem jak dawniej. A teraz mała prośba. Miło by było, gdybyś mnie już nigdy więcej nie niepokoił.
O, ależ oczywiście, kochanie, potrzebujesz przestrzeni. Ja to doskonale rozumiem, tak, moje bubukici. Ja! No, niemożliwe, jestem miły. Osiągnąłem kompletnie odwrotny skutek.
Powiedziałabym ci, że głupio robisz, ale nie mogłam, bo to nie byłoby miłe. Dlatego świat potrzebuje niemiłych ludzi, żeby powstrzymywali głupich ludzi przed robieniem głupich rzeczy. A no właśnie, muszę już lecieć. Oj, tato, życzę ci miłego dnia. Cześć, jestem Raven. <laughs> Tata zawsze chciał, żebym poszła w jego ślady, w sensie niszczyła świat za pomocą magii. <laughs> Nie podobało mu się, że tak naprawdę to ja zawsze chciałam tańczyć.
Raven, kochanie, demony nie tańczą.
Keep moving.
Mówiłem, że demony nie tańczą! Demony nie tańczą!
Bo tata uważa, że demony nie tańczą, ale ja mu dzisiaj udowodnię, że się myli. I to jak? Od dwóch tygodni szykowałam suknię specjalnie na dzisiejszy wieczór. Prawda, że obłędna? O, nie!
Idol ma talent.
Raven, powiedz nam, co teraz? Ojciec podarł ci suknię i kategorycznie zabronił tańczyć.
Ha! Nie może mi zabronić czegoś, co kocham. Azarat Metrion Zintos!
O, masz! No to się będzie działo!
Dzień dobry, mam na imię Raven i dla państwa zatańczę.
Idol ma talent.
Ojeny, jestem w finale! Ludzie, przeszłam do finału!
Brawo, młoda! Jesteś najlepsza dziewczyna! Niech żyje!
Cześć, tatku. No i co myślisz?
Myślę... Myślę... Myślę, że tańczysz tak, że aż po prostu brak mi słów, skowroneczku. Wiesz, tyle było w tym pasji, tyle emocji. No chodź, przytul się do tatusia, brzdącu ty mój. <laughs>
Dobra, może wystarczy.